Wojciech Figurski, szkoleniowiec Jezioraka Iława. No panie trenerze, jakbyśmy ocenili ten dość taki chyba ciężki mecz na ciężkim terenie.
No, dokładnie.
Przenośni.
E, ciężki teren był, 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 był w przenosi, nie ma co, co się oszukiwać. No niestety niefortunnie zaczęliśmy to, to spotkanie, całkowicie bezsensowny faul e, Dominika Ćwiklińskiego i ewidentna czerwona, e, tfu, przepraszam, ewidentny e, rzut karny. Na szczęście szybko się e, pozbieraliśmy, było, było czuć, że mimo trudnego, ciężkiego boiska, nierównego, te, te akcje kreujemy, tworzymy i no, z boiska czułem to tak, że kwestia czasu będzie, kiedy będziemy strzelać bramki, mając też na uwadze, że pierwszą połowę graliśmy pod, pod wielki wiatr, także no, tym bardziej cieszy to, że potrafiliśmy stworzyć sobie bardzo dużo sytuacji.
Jakby pan skomentował te czerwone kartki dla naszego zespołu?
No cóż powiedzieć, no, według mnie no, dwie kartki dla, dla Krzysia Kresina, sędzia się obroni od tego, nie, nie można się przyczepić, były ewidentne faule. Natomiast jeżeli chodzi o kartkę dla Remigiusza Paruica, tam jeszcze było dwóch obrońców z boku. Jest to ewidentna żółta kartka, no ale nie ma się co dziwić, jeżeli jest sędzia, jest sędzia sam, tak, jeden ulega też, no nie ma się co czarować presji otoczenia, presji kibiców i podjął decyzję, od której się na pewno wybroni i musimy tak wszystko zrobić, żeby na każdym meczu było trzech sędziów, bo inaczej sobie nie wyobrażam.
Presji. Panie trenerze, jeszcze tak na koniec Rzeźnikiewicz, Jarek na ławce dziś to taka niespodzianka. Co się stało?
No, niespodzianka, Jarek niestety odczuwa e, pewne dolegliwości, które miał jeszcze przed pierwszym meczem ligowym, także, także tak z Jarkiem postanowiliśmy, że dzisiaj odpocznie i wszedłby w drugiej połowie, jeżeli byłaby taka konieczność, ale na, na szczęście wszyscy się bardzo dobrze spisali, nie było takiej e, konieczności, żeby Jarek się pojawiał na boisku.
Czy...
Cieszy to, że będzie miał więcej czasu na, na podleczenie się.
I ostatnie pytanie, kogo czeka pan w środę? Wylosujemy w Pucharze Wojewódzkim?
Przyznam szczerze, że dla nas to jest kompletnie bez różnicy, że, bo na kogo byśmy nie trafili, to, to przeciwnik będzie faworytem, tak? Także, także zobaczymy, co tam los przyniesie. Nie mamy jakichś wielkich życzeń, także, także na pewno wyjdziemy na ten mecz pucharowy po to, żeby wygrać.